Precz stąd, odmieńcze, wodzu sępów! Zostaw umarłych w spokoju! Lodowaty głos odpowiedział.
Nie wtrącaj się między Nazgula a jego łup. Ukażę cię gorzej niż śmiercią. Zabierze cię do kraju rozpaczy, na dno ciemności, gdzie staniesz się bezcielesnym upiorem, gdzie oko bez powiek przejrzy na wylot każdą twoją myśl.
Szczęknął wyciągany z pochwy miecz. Możesz grozić czym chcesz, ale ja zrobię wszystko, co w mojej mocy, żeby ci w spełnieniu groźby przeszkodzić.
<laughs> Przeszkodzić? Mnie? Głupcze! Żadnemu najwaleczniejszemu nawet mężowi świata nie uda się nigdy i w niczym mi przeszkodzić.
Wtedy Merry usłyszał coś, czego najmniej się w tej groźnej chwili spodziewał. Śmiech. Dernhelm śmiał się, a jego czysty głos dźwięczał jak stal. <laughs> Ale ja nie jestem żadnym z mężów tego świata. Masz przed sobą kobietę. Jestem Eowina, córka Eomunda. Bronisz mi dostępu do mojego króla i zarazem ukochanego wuja. Idź precz, chyba żeś pewny swej nieśmiertelności. Czymkolwiek bowiem jesteś, żywą istotą czy też chodzącym trupem, miecz mój spadnie na ciebie, jeżeli tkniesz króla. Skrzydlaty potwór krzyknął, lecz upiór pierścienia nic nie odpowiedział. Umilkł, jakby nagle ogarnęły go wątpliwości. Zdumienie i ciekawość pomogły hobbitowi przezwyciężyć na chwilę strach. Otworzył oczy. Czarna zasłona lęku już mu nie przesłaniała widoku. O parę kroków przed nim siedziała olbrzymia poczwara, a nad nią, niby cień rozpaczy, górował wódz Nazgulów. Nieco w lewo, twarzą do nich zwrócona stała ta, którą Merry do niedawna nazywał Dernhelmem. Nie krył już jej twarzy hełm. Jasne włosy uwolnione spływały na ramiona, lśniąc bladym złotem. Szare jak morze oczy spoglądały surowo i gniewnie, a mimo to łzy spływały z nich na policzki. W ręku trzymała miecz. Wzniesioną tarczą osłaniała się od okropnego spojrzenia wroga. To była Eowina i Dernhelm zarazem. Merry bowiem w przebłysku wspomnienia ujrzał twarz, która zwróciła jego uwagę przy wyjeździe z Dunharrow. Twarz młodego rycerza ruszającego na spotkanie śmierci, bez nadziei w sercu. Wraz z podziwem ocknęła się w hobbicie litość i właściwe temu plemieniu nieskore męstwo.
Zacisnął pięści. Nie mógł pozwolić, by ta piękna, zrozpaczona księżniczka zginęła. Przynajmniej nie dopuści, by zginęła sama i bez obrony. Twarz wroga była od niego odwrócona. Pomimo to Merry nie śmiał poruszyć się, żeby nie ściągnąć na siebie morderczego spojrzenia tych okropnych oczu. Zwolna zaczął czołgać się w trawie. Lecz czarny wódz z wahaniem i złością wpatrzony w kobietę, która mu stawiała czoło, nie zważał na hobbita bardziej niż na robaka pełznącego w błocie. Nagle ohydny smród wionął powietrzem. To skrzydlaty potwór zatrzepotał skrzydłami. Poderwał się w górę i błyskawicznie rzucił się na Eowinę, z przeraźliwym wrzaskiem godząc w nią dziobem i pazurami. Eowina nie drgnęła nawet. Księżniczka Rohirrimów, córka królów, smukła, lecz silna jak stal, piękna, lecz groźna. Zadała cios, z rozmachem, potężny i celny. Miecz przeciął wyciągniętą szyję potwora. Odrąbana głowa jak kamień spadła na ziemię. Eowina odskoczyła wstecz przed walącym się olbrzymim cielskiem, które z rozpostartymi skrzydłami runęło w trawę. W tym samym momencie rozwiał się cień. Światło zaleło postać księżniczki, a jasne jej włosy rozbłysły w rannym słońcu. Lecz z nad ścierwa zabitego wierzchowca dźwignął się czarny jeździec. Straszny, olbrzymi, górujący nad smukłą przeciwniczką. Z okrzykiem nabrzmiałym taką nienawiścią, że sam dźwięk jego głosu rozdzierał uszy i zatruwał serca, podniósł ciężką buławę i uderzył. Tarcza Eowiny rozsypała się na kawałki. Strzaskane ramię opadło bezsilnie. Księżniczka osunęła się na kolana. Upiór schylił się nad nią, przesłonił ją jak chmura, a oczy pałały mu ogniem. Znów podniósł buławę, tym razem, żeby dobić ofiarę. Nagle zachwiał się z jękiem bólu. Cios chybił, koniec buławy zarył w ziemi. To Merry, zaszedłszy z tyłu, śmignął mieczykiem i przebijając czarny płaszcz, przeciął niechronione kolczugą ścięgno pod kolanem. Eowino! Eowino! Krzyknął Merry. Eowina dźwignęła się z trudem i ostatkiem sił rąbnęła mieczem między płaszcz a koronę nad schylonymi ku niej potężnymi ramionami. Miecz, sypiąc skry, rozpadł się w drzazgi. Korona z brzękiem potoczyła się po ziemi. Eowina padła twarzą naprzód na trupa przeciwnika. O dziwo, płaszcz i kolczuga kryły pustkę. Leżały jak łachman w trawie, a w górze nad polem rozległ się krzyk, przechodzący w jęk coraz cichszy, oddalający się z wiatrem. W głos bezcielesny i wątły, który zamierał i ginął, by nigdy już więcej nie odezwać się nad światem.